dwudziesty rok, dwulitrówka benzyna pojechała. Syn pana Lika przeparkowuje ją. Nie wiem, czy sprzedał, czy coś kosztowało, nie pamiętam, dwadzieścia jeden tysięcy siedemset euro. Ten Alika zawozi albo na swój plac.
Fiesta też jest tego?
Co jest tego, no?
Czy kogo drugiego?
To jest jedna budka tutaj.
Aha, bo tu jest jeszcze jedna Fiesta.
To jest, tu jest tata z synem na tym, na tym, na tym lokalu.
A zapytamy o tamtą, czy też to tyle?
Która?
No tam też jest taka, ale ten pewnie droższą będzie chciał.
A rok dobry?
No, ładna, ładna.
A lepszy? A wyższy? <laughs> A? Też staruszka. Nie, dwunasty. sto trzydzieści przebiegu. Co trzeba jest, kurde. Jak na fieścinkę. Pięć drzwierza. Bębenek z tyłu. Jest tu kto na firmie? Wąsko przejdę. Kurde, zawsze jakieś na koniec chocki, a klocki zabrałem nogę. Tu coś się czyści i pucuje. O, jakoż to zajebiste. Proszę Państwa, placyk naprzeciwko placyku tamtego, czyli placyk kolejny. Żeby was tu nie mylić. Ale jebło. Troszkę tańszych fur jest na wejściu, na wjeździe. G T D, no gdzie jakiś intercooler z tego G T D? Na Blue Edition Electric. Pocisnął po winklu. Ładny. G T D środkowy. Ale pisło, no niestety to nie do odbudowania. Czy do odbudowania, ale kto się tego podejmie, czy to warto w ogóle. Jaśki na, na wierzchu nie są. Przejdę skrótem, bo akurat tutaj pan lusterka złożył, to mogę się tu z tą dupą pośladkiem przecisnąć. Uuu, trzynastka z Cinquecento. Jak są graciki, to jest zabawa taka, że jest po czym. To było kiedyś pan na mieście taki, że hej. Elektryczny słupek na niebiesko. A że co? Cieszyn? jeden osiem benzyna. To było coś, panie.
Na Zenonie. Panie. Polisztowa po ósmym roku z taką lampą. Kiedyś mieliśmy taką w domu. osiem lat z nami jeździł, albo sześć, cholera. Dwa szósty rok w manualnej. dwa zero D jeździła sześć czy osiem lat. Halo, boss. Welcher motor? Benzyna, ja? Diesel? Diesel. trzy dziewięćset dwunasty rok, jeden cztery benzyna. No poobdzierany, no bo dlatego trzy dziewięćset. Dawaj te fiesty, które jeszcze widziałeś. Siedział Alik z, z, z tym, ze ściereczką na ustach. Ząb go boli, kurde, musi do szesnastej poczekać, szesnasta ma wizytę dopiero. trzy dziewięćset, no sto dziewięćdziesiąt przebiegu. Dalej ta alejka z fiestami?
No gdzieś one chyba...
A taki Hyundai, popatrzcie, czy miałbyś tutaj do miasta kolor taki czy kolor.
Nie, Getza to nie. Z domu wyrzuci.
Getz fajny. Prawdopodobnie byś mieszkał w nim. Ostatni Passat na, na soczewce, ładny. Patrz, jaki fotel ma czysty.
Benzyna.
Patrz pan, jaki fotel w pasiorze, chyba wczoraj szyty. dwa zero benzyna. One chyba żarły olej w tych rocznikach, ale niewiele. Marek mówi, że liter na tysiąc. Marek Wróbel, pozdrawiam cię serdecznie. <laughs> Pierwszy Passat benzynowy na dzielnicy był wtedy.
No, figurka uszkodzona.
Jakaś taka kolekcja takich dziwadeł.
Uszkodzona.
Srebrna?
No.
Chodź, jak dynamicznie. A faktycznie jakaś taka pojechana. Tamta też poobijana. Ciąg dalszy tanich i bardzo tanich. Na tym placu ze dwa tysiące samochodów, jak wspominałem na poprzednich filmach. Patyczak. Halo, boss. Ten tu jeszcze żyje, kurde, nie widziałem go kilka lat. No, trzyma się kupy jakoś dobrze.
Opa. A ten Opelek to jest w jakim silniczku? dwa cztery. To kiedyś były benzynowce, tak? Zajebiste. A teraz tego już nikt nawet o to nie pyta. Astra automatyczna. Ryzykownie kupić Astrę w automacie z przebiegiem dwieście dwadzieścia osiem. Ale spokojnie, wszystko jest do ogarnięcia. Dziesiąty rok, benzyna dwa pięćset. Pewnie jeden osiem by oddał. Zależy, jak długo stoi. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie CarVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.